Reedycję dedykujemy Mirkowi. Polak w Chicago. Kontrowersyjny reportaż w porywach dokument. Żadna polska i polonijna stacja nie wyraziła zgody na jego emisję. Nazywam się Mariusz Marek Moscicki i zapraszam na tę intelektualną konsumpcję słuchowo-wzrokową. Zobacz też inne nasze produkcje, Spryciarze z Ireną Jarocką i Mateuszem Damięckim i Tego pytania usłyszeć nie chciałam z udziałem Beaty Tyszkiewicz i Radosława Pazury, a także najnowszą serię Nasz Człowiek w Los Angeles. Linki w opisie. W dzisiejszym odcinku.
Pijanych połowa i tylko ja to mam, a chuj masz! A znaczy ona nie mówiła chuj, tylko mówi, aha masz! Mówię, panie, ja nie pojadę. Mówi, a ty co robisz? Ciągle w tym księgarstwie, w księgarni pracujesz?
Wiesz, Polonia to jest ogólne pojęcie. Może trzeba by było wyodrębnić y, elementy jakieś marginesu. marginesu.
Mieszkamy w Chicago, który jest największym skupiskiem Polaków w Stanach Zjednoczonych, więc my nie musimy mówić po angielsku. Mamy polskie sklepy, w których są panie ekspedientki, które, które świetnie nam doradzą, który, która kiełbasa jest dzisiaj świeża.
Ja już tam zacząłem troszkę po angielsku mówić, poszedłem do szkoły, zacząłem się coś uczyć. Zacząłem z nimi po angielsku, angielsku rozmawiać. Oni byli w szoku.
Polacy pomagają strasznie i moim zdaniem osoby, która tutaj mieszka blisko trzydzieści lat, pomagamy tak dużo, że jeśli jakiś Amerykanin któremuś Polakowi gdzieś kiedyś pomógł, to jest to zjawisko a, ciekawostka.
No i teraz, żeby odzyskać zaufanie społeczeństwa y, polonijnego tutaj, no to będzie, to będzie trudna sprawa.
Chicago. Największe skupisko Polonii na całym świecie. Pomimo że dużo wróciło z powrotem do Polski, to tych legalnych i nielegalnych jest tu wciąż bardzo dużo. Szacuje się, że jest tu tylu Polaków, ile tylko w samej Warszawie. Część Polonii, która zna angielski, mieszka bliżej centrum, a nawet w samym centrum miasta. Uczą się i pracują. Rzadko angażują się w sprawy Polonii. W centrum miasta nie widać Polaków, aby podpierali mury, odpoczywając po czwartej butelce wina.
Inaczej natomiast wygląda sytuacja w polonijnej dzielnicy. W bocznych uliczkach da się wypatrzeć zmęczonych życiem polonusów. Odporni na zimno ciągnące od betonu, mogą tak siedzieć godzinami. Inni są bardziej wybredni i jako miejsce spotkań wybierają przystanki autobusowe. Ale są i tacy, którzy lubią spotkać się pod gruszą, a jak nie ma w pobliżu gruszy, to pod zwykłym drzewem. Młoda Polonia też lubi się zabawić. Problem w tym, że często dają się złapać. Adwokaci prześcigają się, oferując pomoc dla kierowców, którzy utracili prawo jazdy i zaliczyli tak zwane D U I, Driving Under Influence, czyli jazda pod wpływem. Ale przecież nie jesteśmy tacy najgorsi. Mamy być z kogo dumni, mamy wzory do naśladowania. To właśnie tutaj w U S A reprezentanci innych narodów wyrabiają sobie o nas zdanie. Nie trzeba jechać do Włoch, żeby poznać Włocha. Nie trzeba jechać do Rosji, żeby pogadać z Rosjaninem. W końcu nie trzeba rezerwować biletu do Polski, żeby poznać Polaka. Ale czy możemy godnie siebie reprezentować i pokazać, że jesteśmy ludźmi na poziomie? Czy Polonia jest dobrą wizytówką? Czy dobrze nas reprezentują Polacy tutaj, w U S A? Nas jako Polaków? Mirek i jego kolega Krystyn. Obaj po studiach w Polsce. Jeden po handlówce, a drugi po prawie. Mirek kupuje samochody na policyjnych aukcjach, a Krystyn czasem mu pomaga. Samochody reperowane są w takim zakładzie jak ten, a później sprzedawane.
Jest dziś jakiś marsz emigrantów, rozumiesz? Widziałeś na to policji, widziałeś na jak.
Dzisiaj?
Widziałeś, ile policji od cholery jest, no to też te święto, wiesz. A co to pierwszego maja było? Słyszałem sobie tutaj w osiemdziesiątym. Przecież tu strzelali do robotników policjanci w Chicago.
Ty to na placu, na placu, Marek na placu e, naszej byłej, byłej komuny, teraz Wilsona jest, tak? To pracowała ta, wiesz, ta, ta co księgarnię ma tutaj, wiesz? To mówi, tylko pojechała Marek na, Nie było żadnych, słuchaj, nasza klasa, żadnych tych, tylko pojechała na zebranie, słuchaj, swoich, swoich kolegów, wiesz, z którymi studiowała. Babka koło sześćdziesiątki, wiesz. Ja mówię, panie, ja nigdy nie przyjadę już, ja nigdy na pani. Jeden mówi, co kto ma, pijanych połowa i tylko, ja to mam, a chuj masz. A znaczy ona nie mówiła chuj, tylko mówi, aha masz. Mówię, panie, ja nie pojadę. Mówi, a ty co robisz? Ciągle w tym księgarstwie, w księgarni pracujesz? No tak, mam księgarnię, gdzie? W Chicago. O, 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 o. A ty masz, a ty nie masz, a ty tego, a ty, aha masz! Na ten, i, na, i wiesz, w liceum ona do, do Poniatowskiego chodziła, do Warszawy. No. To tak się te swatki nasze, słuchaj, i panie dyrektorze, nasze klasy przeobraziły w chwalenie się.
Goj.
Tak, bo nasza klasa to jest chwalenie się.
Chwalenie się.
Marek, chwalenie się wszystkim, autentycznie. Ten, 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 ten co ma, tak, tak, tak.
Ja, ja nie wszedłem na tą swoją, ale ja wiem, że tak jest.
Jeden i ona bardzo dobrze, dobrze, dobrze po, po, powiedziała akurat, ta, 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 ta pani o tym.
A szczególnie ci, którzy są na zachodzie, co się nie pofarciło w życiu im.
No. Albo tego, a ja mam, a ty nie masz, a ten, wiesz, tak.
A udają, opowiadają historię z tego świata. A jad idzie tak, jakby się w głowie nie mieściło.
To się sprzed trzydziestu lat znają.
Mam taką koleżankę w Szwajcarii.
No. A tam mnie pani ja...
Mąż padł, pijak, bo to emery- emigranci przecież polityczni, niby.
No.
Tak, co oni polityczni emigranci. To wszystko jako jad. Co ty tam robisz, a po co ci?
Tak.
To się nie podoba. To wszystko się nie podoba. No ale takie życie.
A jedno, drugie, to co, będziemy jechali chłopaki chyba teraz, nie?
Tak, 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 tak.
Czy podzielasz takie stanowisko, taką opinię, że no niestety tutaj Polonia nie ma zbyt dużo czasu na to, żeby uczyć się tego języka, żeby się porozumiewać, bo przecież są takie przypadki, że na tak zwanym właśnie Jackowie tutaj nawet ludzie, którzy po dwadzieścia lat mieszkają, nie potrafią no, porozumiewać się. Oni tylko, jeżeli potrafią, no to tylko jest hi, bye, thank you i yes. I tak naprawdę nic oprócz tego. Co możesz powiedzieć na ten temat?
Iza, dwadzieścia cztery lata, licencjat w U S A. W Stanach opiekuje się dziećmi.
Według mnie wywodzi się to z tego, że Polonia tutaj jest reprezentowana przez ludzi, którzy są jak, jakby dwa rodzaje ludzi, którzy tutaj, którzy tutaj mieszkają. Jest ta stara Polonia, która, ludzie, którzy tutaj są po dwadzieścia trzydzieści lat i na ich temat ciężko mi się wypowiadać i ciężko mi y, po prostu powiedzieć, dlaczego oni się tego języka nie nauczyli, dlatego że nie wiem, jakie oni mieli warunki do tego, żeby się tego języka uczyć dwadzieścia lat temu. Natomiast ludzie, którzy, młodzi, którzy tutaj przyjeżdżają, y, to dlaczego nie wykorzystują swoich szans na to, by się uczyć języka angielskiego, gdzie ten język jest w zasadzie w każdej szkole, oferowane są klasy dla, y, dla studentów, którzy tylko mają ochotę się uczyć. Nie trzeba się wykazać żadnymi y, finansowymi y, jakimiś tam można, możliwościami. Te klasy są darmowe, jest ich mnóstwo, więc y, dystans też nie robi jakiejkolwiek, jakiego, jakiejkolwiek, nie stanowi żadnej przeszkody.
Natomiast dlaczego ci ludzie tego nie robią? Na pewno wymówką jest to, że pracują po dziesięć dwanaście godzin dziennie i im się po prostu nie chce.
Bartek jest fryzjerem. Jego hobby fotografia. A jak u niego z angielskim?
Na początku jak przyjechałem dziesięć lat temu do, do Chicago, już jeszcze bez języka, kompletnie nic nie umiałem mówić po angielsku. To się powołałem tam na znajomych, żeby mi przetłumaczyli, co tam, wiesz, inni mówią. I sytuacja była taka później, że spotkałem się z tymi samymi ludźmi na, na robocie, w pracy, robiłem wtedy na kontraktorce, gdzie oni, gdzie to byli Amerykanie, a ja już tam zacząłem troszkę po angielsku mówić, poszedłem do szkoły, zacząłem się coś uczyć, zacząłem z nimi po angielsku, angielsku rozmawiać, oni byli w szoku. Mówi tak, o kurde, ty znasz angielskie teraz? Super, to wiesz, będziemy mieli teraz, wiesz, więcej do rozmowy teraz. No była taka dość, dość śmieszna sytuacja, bo jak parę, parę lat wcześniej, wiesz, ignorowali mnie, mieli mnie gdzieś, zaczęli mi tłumaczyć jak, jak jakiemuś głupkowi, a po paru latach zaczęli normalnie ze mną rozmawiać jak na równy z równym. To było naprawdę to coś fajnego.
Mieszkamy w Chicago, który jest największym skupiskiem Polaków w Stanach Zjednoczonych, więc my nie musimy mówić po angielsku. Mamy polskie sklepy, w których są panie ekspedientki, które, które świetnie nam doradzą, który, która kiełbasa jest dzisiaj świeża. Mamy y, polskich prawników, którzy bez żadnego problemu załatwią nam każdą sprawę, jeżeli potrzebujemy kupić dom bądź go sprzedać. Mamy y, polskich lekarzy, więc jeżeli ktoś na przykład robi badania sobie w Polsce i ma całą ich stertę, nie musi iść do amerykańskiego lekarza bądź tych badań tłumaczyć, tylko może wszystko załatwić bez żadnego problemu. Dlatego jest nam wygodnie mówić po polsku, nie musimy się uczyć, nie musimy przychodzić do domu po dwunastu godzinach pracy, jeszcze po szkole, co nam już daje piętnaście i jeszcze wkuwać y, obce słówka, które są ciężkie dla nas do wymówienia, dlatego że potrafimy funkcjonować w zasadzie normalnie, posługując się językiem polskim.
Jednak trudniej jest, kiedy wyjedzie się poza obręb Chicago.
Problemy zaczynałyby się wtedy, gdybyśmy chcieli poza obrzeża Chicago wyjechać i wtedy już nikt nie mówi po polsku i nikt pomocy nam nie udzieli, więc, ym, więc po prostu bylibyśmy zmuszeni do tego, żeby się językiem angielskim zacząć posługiwać. Wielu Polaków pracuje z Polakami, mówimy po polsku cały czas. Ja na przykład byłam y, teraz w Polsce i y, znajomi mówią do mnie: Iza, jak ty wspaniale mówisz po polsku, nie masz żadnego akcentu. Ja mówię po polsku codziennie. Rozmawiam po polsku y, w zasadzie cały czas. Rozmawiam również po angielsku, jeżeli się obracam w towarzystwie amerykańskim, ale nie muszę wcale mówić po angielsku, jeżeli to jest mój wybór.
A weź dziśka, zobacz, bez złamanego grosza za tego chłopa nikt, nikt nie dał, wiesz?
Obcesowy, wiesz, z Polski tam ile, ile tych szkół pokończył, to kończył, sprytny, cwany, ale wiesz, proch, prochu nie wymyśli, taki chamski, obcesowy, ale wiesz, dzieci bo wykształcał, dwie córki, jedna franciszkańskie skończyła, słuchaj, to liceum w downtown, druga, słuchaj, prawo skończyła w Indianapolis, słuchaj, jest, jest, jest y, y, sponsorowana była przez, przez, y, przez sąd, słuchaj, w, w tym, w, w San Francisco, słuchaj, jest, jest prosekutorem. trzydzieści dwa lata dziewczyna.
Hmm.
No i z rodziny polskiej, no, normalnie takich, wiesz.
Uczciwie zarabiających tu ludzie przyjechali.
Tak.
I to się nie podoba tu dużo ludziom, a tym bardziej teraz, kiedy zaczyna się pewnego rodzaju nagonka na emigrantów, zobacz, polsko flagi biało-czerwone.
No. Zobacz, te, te chorągiewki nasze.
Polacy się szczycą z tego, że to jest nasz trzeci maja. I się kończy, widzisz, z Irlandii Polaków też już wyrzucają, z Anglii tak samo. To się kończy, wszystko pięknie wygląda, jak jest cacy. Tak amerykańskie społeczeństwo bezstresowo było wychowywane, bo miało dobrobyt.
Przyjadą, przy...
Jak teraz im za przeproszeniem co innego zagląda w oczy, to od razu się stają prawdziwymi ludźmi.
przyjadą zuchy, przyjadą Chrystus jeszcze tutaj, wiesz, do nas.
Nie jestem jakimś tam ekonomistą, chociaż z wykształcenia jestem prawnikiem, ale się nie znam na takich rzeczach, ale widzę. Widzę przede wszystkim ludzi, którzy tutaj, wiesz, a przede wszystkim tych Amerykańców, którym widzę, że w oczy zagląda śmierć. No jak ktoś ma dwadzieścia kart kredytowych, już normalny Polak to nie jest idiotą, że ma dwadzieścia kart, tylko ma jedną kartę kredytową. I albo ten, no to, to przecież to nie jest normalne, żeby coś takiego, już nie mówiąc o domach, no domy to każdy wpada albo nie wpada, bo to nikt nie, nie przewidział pewnych reakcji, ale coś można robić. My walczymy, a oni w ogóle nawet nie próbują. Plują na Obama, a z drugiej strony chcą od nich pieniądze. Najbardziej to mnie śmieszy stan Kalifornia. Nienawidzą demokratów, mają wszystko na luzie liberałowie, ale Schwarzenegger pierwszy pieniądze bierze od, od Obamy. No, tak jak u nas niejaki Tusk, to sama banda pseudoliberałów.
No właśnie. Polonia ma swoich faworytów. Nie trzeba być geniuszem, żeby wiedzieć, jakie partie polityczne polskie Polonia trawi, a jakich nie. Kaczyńskich Polonia wita z otwartymi rękoma. Nikt z S L D nawet nie myśli, żeby się tutaj pokazywać. No a Tusk i jego partia, no z tym akurat różnie. Ania pracowała dla kongresmena Stanów Zjednoczonych oraz prokuratora stanu Illinois. Teraz jest brokerem realnościowym, zaangażowana politycznie, zainteresowana w popieranie artystów i organizacji dobroczynnych. Z Anią poruszyłem temat małpiarni, słów pana Niesiołowskiego, reprezentanta Platformy Obywatelskiej.
Ja jestem bardzo ciekawa, czy ten pan kiedykolwiek był w Ameryce i czy rozumie tutejsze realia i czy umie ustosunkować się do Polonii z pozycji tutejszej. Dodatkowo I niedyplomatyczne wyrażenie i niegodne żadnego polityka i żadnej rangi. Pamiętam, parę lat temu był taki film zrobiony, którego ja nie widziałam. Podobno był zrobiony w Wielkiej Brytanii, który pokazywał, jak Polacy nie pomagają Polakom. To znaczy my, starsza Polonia, nie pomagamy tym nowo przybyłym, a ktoś tam z, spoza środowiska polonijnego pomógł. Więc Polacy pomagają strasznie i moim zdaniem osoby, która tutaj mieszka blisko trzydzieści lat, pomagamy tak dużo, że jeśli jakiś Amerykanin któremuś Polakowi gdzieś kiedyś pomógł, to jest to zjawisko a, ciekawostka. Mam nadzieję, że Polacy w Polsce w większości wiedzą, że Polonia pomaga. A być może nie doceniają jak dużo robienie tego typu opinii, jak pan polityk, albo tego rodzaju filmów. No to, no to źle świadczy o tych ludziach. Ja się z tym nie zgadzam. <clears throat> Myślę, że większość ludzi, którzy temat znają, też się nie zgodzą.
A jak na hasło Niesiołowski reaguje Mirek i Krystyn?
No ale przepraszam, czy ja będę rozmawiał na temat Niesiołowskiego, kapusia, który własną narzeczoną w procesie dla bezpieki sprzedał i teraz jest wicemarszałkiem Sejmu?
To wszyscy tutaj.
Przecież ja z takim gównem, o takim gównie w ogóle nawet nie chcę rozmawiać.
Tak jest, tak jest. No.
Jak widać, krótka piłka. Tomek mieszka na południe od Chicago, w części zamieszkałej głównie przez górali. Tomek imał się różnych zajęć. Teraz pracuje przy opiece starszych osób.
Czy rzeczywiście można powiedzieć o Polonii Małpiarnia tak naprawdę w szerokim zakresie?
No to równie dobrze może, wiesz, no tak samo i mnie miał na myśli, i, i ciebie miał na myśli, i, i, i tych ludzi, którzy, wiesz, Polonia to jest ogólne pojęcie.
Mhm.
Wiesz, może trzeba by było wyodrębnić y, elementy jakieś marginesu, marginesu. Nie, no nie powinien tak powiedzieć. <laughs> To jest moje zdanie. <laughs> Nie.
Spoko.
Spoko.
A...
Oszczędzimy gościa.
trzeciego maja. Na ulicę wyjeżdżają oflagowane auta. W oknie i przed domem powiewa czerwono-biały symbol polskości. Ich właściciele potwierdzają swoją tożsamość. Nie wstydzą się wywiesić flagę, choć wielu Polaków po prostu tego nie robi. Jedni uważają, że to obciach afiszować się w ten sposób. Duża jednak część Polonii potwierdza tym samym przynależność do swojej grupy etnicznej.
A później ledwo, Panie Boże, u tego swojego dziekana Kołodki, byłego wicepremiera Misiąga, ministra finansów, ledwo to z Bożą pomocą na Rakowiecko ukończyłem ten S G P I S, to my nie możemy, chłopie kochany, wypowiadać się tak jak ta nasza Polonia. Te chłopaki z Tarnowa, z Białegostoku, to wszystko widzisz, co my...
I z Moniek nie zapominaj.
Tak, tak.
Z Moniek.
Gdzie my, człowieku, my bez intelektu, bez żadnych, kurczę, przygotowań w ogóle do rozmowy o Polonii.
Przygotowań intelektualnych.
Takie breweriowic. Ktoś tam dzwoni, jakiś
Już czy na pochód pierwszomajowy wzywa.
ku, kupiec, kupiec, kupiec chyba, kupiec. Tak ten kupiec, co przyjechał do mnie, nie mówiłem ci, Marek, o tym, a to, to Leszek wie o tym.
No.
Tata, a on się śmiał.
To on się, wy, on się wyłączy, nie?
Nie, nie, to włącz, włącz, włącz. Przyjechali po samochód, wiesz, rano, wiesz. Ja mówię, cholera, o ósmej chcą przyjechać, wiesz, oglądać. Zobacz, jaka to krasawiczka, matko Boża.
Prawdziwa Amerykanka.
Ale to dziewucha.
Kotlecik po...
To ona będzie ze Szwecji chyba, bo to typowo skandynawski typ urody.
Cholera jasna. Tak.
I słuchaj ten, wiesz co, ale przyjechali, wiesz, o ósmej. Ja mówię o ósmej dlatego, że koło mnie, koło mnie, słuchaj, mieszkali blisko, wiesz, w niedzielę. Baba z chłopem, własna, ja myślałem, że to trzech chłopów, ale to się okazało, że to baba z mężem, bo ona z wąsami, z tą łapą, mówi, a wiesz, no co. To słuchaj, oglądałem. No i przyjechał, przyjechał Marek, wiesz, jeszcze mechanik taki, któremu stówkę zapłacili, żeby, żeby, słuchaj, e, jeździł z nimi, który samochód dobry i który zły. Ten stary tak, kurczę, wiesz, do mnie przyjechał, od razu tą gorzałą tak zaleciało, ale to nie z, z soboty, tylko jeszcze tą, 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 wiesz, niedzielną wcześniejszą. Ta baba z tymi wąsiskami, myślałem, że to siostra jego, a to się okazało, że żona, wiesz, i syn, nie? I ten mówi, oglądać, kurwa, mówi do tego, wiesz. I słuchaj, wyobraź sobie, wiesz, o, wiesz o czym Krystynie?
Tak.
I ten, wiesz, patrzy, a to ty aku, akurat o, o tym samochodzie mówię, o którym, którym żeśmy mówili, na ten na Chevy Prism. To dobre auta były kiedy, że się Geo Prism nazywały. No i słuchaj, ogląda.
To Toyoty były dobre są.
Ten mówi, no, no mówi, tak ogląda, po, po, położył się tam, kurczę, w dół, słuchaj, na ten, wiesz, położył, mówi, no ja, ja myślę, że wszystko okej. A ta stara na niego, co? Okej? O ósmej okej? Siedem samochodów do oglądania okej? Jakie okej? A ta, nie, nie, to stary mówi do, do tego, a, a stara mówi, tak, ja na, na stówę co tego muszę cały dzień pracować, albo jest jeszcze, jeszcze więcej, słuchaj, a ten mówi, okej, o, o ósmej auto kupować, jak siedem samochodów jeszcze, jadziem dalej! I a ten, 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 ten do tego Marek mówi, do, do, do tego mechanika mówi, co? Okej, to ja sobie sam powiem, że okej, ja ciebie po to biorę ci stówę daję, żebyś ty zobaczył, co w samochodzie niedobrze, bo okej, ja bym sobie sam powiedział. A po co mi twoje okej? Po co pojechali, k***. Ty, a wyobraź sobie, że, że w poniedziałek dzwoni później, wiesz, i mówi, no cholera jasna, poszedł, poszedł, jest, jest ta fura.
A mówi, no, mówi, no mówił pan, że niedobre. A wie pan, cholera, popiło się. No, no widzi pan, a wie pan, bo ta kobieta mnie na, na tego. No, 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 to no masz naszych zuchów. Naszych zuchów.
Mariusz Marek Moscicki. Ukończona filmówka w Polsce. Muzyka, wideoklipy, filmy niezależne. Mariusz zajmuje się ich realizacją w Polsce i U S A.
Polacy nie lubią angażować się politycznie tutaj. E, powiedziałbym może nawet, że jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ale na przykład nie stają do walki o to, żeby wybrać swojego przedstawiciela tutaj w Polonii, na przykład, żeby mieć kogoś w kongresie, czy to senatora, czy to też inną osobę, która mogłaby im potencjalnie gdzieś tam w przyszłości e, pomóc. Polonia, która przyjechała tutaj z Polski ze łzami w oczach, dlatego że sytuacja polityczna po prostu ich pchnęła do tego, sytuacja społeczna i polityczna, brak pracy i tak dalej, pchnęła ich do tego, żeby przyjechać tutaj do Stanów i naprawdę nie chcą się angażować politycznie, bo wiedzą jak nikt inny, yy, że po prostu polityka jest brudna i cokolwiek zrobią, czy się zarejestrują do tego głosowania, czy nie, to nic im tak naprawdę to nie da. Kiedyś dawno, yy, w latach osiemdziesiątych Polonia miała swoich przedstawicieli, ale wygląda na to, że po prostu ci przedstawiciele dwadzieścia czy tam dziesięć lat temu nie robili na tyle dużo, żeby ta Polonia mogła pokładać w nich zaufanie. Jeżeli mogła pokładać zaufanie kilka lat temu, to podejrzewam, że cały czas byśmy mieli przedstawicieli i nie byłoby problemu po prostu z głosowaniem Polonii na swojego kandydata. No i teraz, żeby odzyskać zaufanie społeczeństwa y, polonijnego tutaj, no to będzie, to będzie trudna sprawa.
W kolejnym odcinku.
A powiem ci, Marek, jak byłem w Nowym Jorku, ja myślałem, że kurczę, tamci są głupsi. Bo te mordy jakieś takie, kurwa, widać te czoła niskie, jakieś takie debilne wyrazy twarzy, wiesz?
Nigdy ani razu nie odczułam osobiście, że ktoś mnie na zewnątrz wśród Amerykanów źle traktował.
Aby się tylko najebać, zjeść, nie wiem, tłuste żarcie, pokazać, że mamy brud pod paznokciami.
Ale ja myślę, wiesz, że to jest albo Irlandczyk, albo Niemiec, a te nacje nas tutaj po prostu nie lubią. My sobie nienawidzą, szczególnie Irlandczykom, dużo Polakom się wydaje, że Irlandczycy będąc katolikami, to kochają nas.
Nienawidzą nas. No nie to, że nie, nie lubią, to nie, nie nienawidzą.
To jest właśnie zupełnie odwrotność.
Jesteśmy jak gdyby inną kategorią ludzi, ponieważ jesteśmy imigrantami, mamy akcent, nie potrafimy wyrazić swojej, um, swoich myśli w taki sposób, jaki byśmy chcieli, nie potrafimy zaprezentować swojej inteligencji w taki sposób, jak byśmy chcieli.
Taki człowiek potra- potrafi powiedzieć, potrafi po prostu wyciągnąć ręce i, i, i chce, ch- chcieć, wiesz, no, pomacać biustu, rozumiesz?
Lubisz oglądać filmy? Zostań jurorem festiwalu filmowego w Los Angeles. Oglądaj filmy online. Wybieraj najlepsze do projekcji. Masz firmę, serwis lub usługi? Zostań sponsorem festiwalu filmowego lub kolejnej produkcji filmowej z realizacją w Hollywood. Możliwość umieszczenia produktów w filmie, tak zwany product placement. Zobacz też inne nasze produkcje Spryciarze z Ireną Jarocką i Mateuszem Damięckim i Tego pytania usłyszeć nie chciałam z udziałem Beaty Tyszkiewicz i Radosława Pazury, a także najnowszą serię Nasz Człowiek w Los Angeles. Szczegóły i linki do naszych innych produkcji w opisie.